Witam was w kolejnym odcinku z pięknej serii MODnautica. To jest już drugi odcinek tej serii. I zaczynamy w tym samym miejscu, co skończyliśmy. Niesamowite. I muszę się czegoś napić. Oczywiście wodę weźmiemy sobie z tego. I pyk, i pyk.
Vital signs stabilizing.
Dobra. Dzisiaj popłyniemy do tych kapsuł. W sensie do tam 17 <clears throat> trójki i 17. Więc myślę, że do tej bliższej, czyli do trójki byśmy popłynęli. Więc wbijamy do wody i płyniemy. A też bym baterię zrobił. A to wait. Waitcik. To zmiana planów, szybka zmiana planów. <clears throat> Jak to zwykle u mnie bywa. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to wbijcie. Zrobię specjalną playlistę. Będziecie mogli wbić, zobaczyć i jak nie zapomnę, to dam do tej karty, tam czy jak tak się nazywa. Tam w górnym prawym rogu będzie można w karcie zobaczyć. I no, tak. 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 Oczywiście, że tak. <laughs> Dobra. Jak ktoś nie wie, co to jest MODnautica, to jest Subnautica na modach, jak sama nazwa wskazuje. Dużo modów pobrałem. W komentarzach możecie dawać pomysły na nowe mody. No, jakieś inne mody, jakieś utrudniające. <clears throat> Gardło mi boli strasznie. Utrudniające, nie wiem, może nawet ułatwiające, polepszające jakiś pojazd. Dodające nawet jakiś pojazd możecie. Nawet może zmiana w fabule być. Byle żeby mi save'a nie rozwaliło. Bo będę zły, jak save'a mi rozwali. Ogółem. Ale dobra, nieważne. Proszę bardzo, jest trójeczka. Jest taka, czego dziwnie ciemna jest. Zawsze były takie. Dobra, jest tu Scooter Sea Glide. Dobra, bierzemy PDA. Zaraz przeczytamy.
Integrating new PDA data.
I kompas, chyba. Tak, kompas, dobrze. Dobrze pamiętałem.
New blueprint acquired.
Radio. Keep calm, keep. Tak, o, znaleźliśmy jedną, w poprzednim odcinku znaleźliśmy jedną kapsułę czasu. Mam nadzieję, że w tym odcinku znajdziemy kolejną. Taką mam nadzieję, czyli teraz możemy od razu płynąć do... O, jeszcze to sobie wezmę. To jest przenośna konsola pojazdów. Teraz jak będę mógł w tamtym biomie, gdzie jest 17, bo tam Seamoth będzie, fragment Seamotha, to od razu sobie wezmę ten fragment.
Oczywiście oddycharka na propsie, oddychareczka i butla z większą... O! Okej. Proszę bardzo, dwa zęby Stalkera. Nie będę musiał się już o to martwić. Jak będę robił ulepszenia do Seamotha... Już mam 3 w ogóle, bo w poprzednim odcinku znalazłem jeden. Więc fajno, fajno. Nigdy nie miałem takiego szczęścia do tych zębów Stalkera. A tu proszę bardzo, same się znajdują. Okej, bym sobie odznaczył tutaj... Nie, to jest 17. To pokaż mi. I to bym ustawił na czerwono, taki krwisty czerwony. I... Dobra, bym takie coś ustawił. Albo nie, bo to będzie po prostu takie. Dobra, nieważne, nie będę się tym bawił, po prostu będzie sygnał, zwykły sygnał. Na czerwono, że już tam byłem. A na żółto będę ustawiał rzeczy, które muszę sprawdzić. O. Proszę bardzo. Jak fajnie. Proszę bardzo. W takim piasku właśnie mogą być kapsuły czasu, więc najlepiej sprawdzać takie rzeczy. Może w tym odcinku doświadczymy wybuchu aurory. Może. Nie jestem pewien. Nie widzę nic ciekawego, co mogłoby mnie zainteresować. I płyniemy dalej. Dobra, płynę głębiej, skoro mam oddycharkę. Skoro tutaj bryła piaskowca, chęcią wezmę. O, srebro. Jak... O, czekaj. Seaglide? Tak, teraz Seaglide. To mi jest kompletnie niepotrzebne. Znaczy ja już mam Seaglide'a, więc niepotrzebne mi jest. O, proszę bardzo, fragmencik Seamotha. Jak miło. I jeszcze dwa fragmenty. Oj, kapsuła czasu! Pięknie. Subcio, subcio. O, kapsuła czasu. Otwieramy, zobaczymy, co nam da. Ole dzieciów mi dało. Ozdób dużo. Dało mi misia, pluszak George'a. Kurde. Dostałem kolejne plakaty. Super. Okay, i przeczytajmy. Well, then this is goodbye. Inside of her I place items to consolable and get... Cove Cove game? Kaszel, kaszel, gay, gra. No.
Nie wiem, co to miało znaczyć, ale ważne, że dał fajne fanty. Znaczy, nie, to jest Seaglide i tu jest przenośna konsola pojazdów. Mówiłem, że dużo będzie tych. W pierwszym odcinku mówiłem, że właśnie dużo będzie tych kapsuł czasu i proszę bardzo. <laughs> Jak świetnie.
New blueprint acquired.
A, nie zeskanowałem tego. Nie, skanowałem tego Seaglide'a? Nie, to jest kwarc, dobra. Czyli chyba skanowałem tego Seaglide'a, bo zniknął, no dobra. To jeszcze wypłynę sobie powietrze, trochę naczerpnę. I możemy iść do kapsuły numer 17, bo tam czeka na mnie kolejny PDA, może jakiś kolejny schemat. Więc trzeba to sprawdzić. I widzę, że jest wejście do jaskini. Takiej, gdzie będą mnie wszystko chciało zabić. Ale widzę, że coś mi potrzebnego jest. Palnik laserowy jak najbardziej. Tylko przez tą trawę nie widzę nic.
Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation.
Kurde, bije mnie ktoś. Dobra.
Continuing to monitor. Local scans show a nearby cave entrance, depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome.
Dobra. Dobra, dobra. Pyk, mam Seamotha jeszcze jeden fragmencik i będzie Seamothik. A ta nagle nie jest taka ciemna.
Integrating new PDA data.
Trójka była taka ciemna, a ta nie jest taka ciemna. Cóż. Popływam tu jeszcze, może coś znajdę ciekawego. Na przykład kolejną kapsułę czasu. Ale dobra. Tam, o, jest kolejny fragmencik Seamotha. Jak subcio. I może dzisiaj zrobimy Seamothika. Jej, Simo.
New blueprint acquired.
Kurczę. A nie, to jest sterownia skanująca. Myślałem, że to jest, kurde, fragment silnika Cyklopa. Nie. Czemu ja myślałem, że to jest zoom Stalkera?
New blueprint acquired.
Fragment Seamotha to mam. Jakiś złom bym sobie też wziął. Tutaj też. Pyk. I tutaj jakiś ołów. Dobra, wypływamy, bo... Where is kapsuła? Ale ładne te kolorki wyglądają. Powiedzcie sami. No bardzo ładne te kolorki wyglądają. W końcu mogę mieć kolorek, jaki zawsze chciałem mieć. A nie tylko 5 kolorków do wyboru. A tak to mam teraz 20 kolorów do wyboru, więc jestem szczęśliwy. I mogę za każdym... Czekaj, jeszcze bym tą 17 pokaż i ustaw na czerwony. Bo ja wolę mieć taki znacznik, że na pewno tam byłem i na pewno tego nie przegapiłem i nic tam nie zostawiłem. To jest dla mnie. Po prostu jak wam to będzie przeszkadzać, napiszcie w komentarzu, to to wyłączę i tyle. A teraz let's go. Let's go.
Może gdzieś na Shallow, na Safe Shallow znajdę sobie kolejną kapsułę czasu. A raczej tu nie będzie, mi się wydaje. O, lak, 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 lak. Pyk, jeszcze jakieś kurczaki. Dziękować. Ja, o, wodę bym zrobił z chęcią, bo mi się woda skończyła. A, właśnie mi się skończyły ten. Ja soli nie wziąłem, nie zbierałem soli, najgorzej. Czemu mi się mapa włącza?
New creature discovered.
Nie wiem od razu. Pyk.
Alien life forms may have unexpected applications.
Pyk. Pyk. Od razu sobie zjem.
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
Wypiję. Zlagowało. Jest kapsuła. Pyk. Mam pluszaka George'a, bym nie chciał go stracić. Dobra. O, sztabkę plastali dostałem. Jak super. Subcie, subcie. Dobra. Tytan jakiś tam. Na propsie. Tytan kolejny. Sztabka tytanu na razie nie. Bym zostawił. Co ja bym potrzebował do tamtego? Na pewno chyba ołów, z tego co pamiętam, do tej na... O, przenośnej. A nie, ogniwo energetyczne. To czekaj, zrobię to. Tylko bym sobie coś Nie, usmażona pęcherzówka, najgorzej. Zamiast zrobić wody z niej, to zrobiłem ją usmażoną. No cóż. Misklik, niestety, przykro mi. Dobra, ja bym sobie zostawił te plakaty, bo takie useless rzeczy dostałem z tych kapsuł, że nie powiem, że... Czekaj, bym jeszcze zrobił smar. Chyba smar do tej... Nie, to był smar. To smar będzie potrzebny mi do... Czekaj, smar będzie mi potrzebny... O, power cells. A, zwykłe ogniwo. Myślałem, że mi jakaś specjalna się odblokowała. Robię się trochę na krześle, bo mi coś niewygodnie. Dobra, to bym tak bateryjek porobił. Jeszcze jedną miedź bym musiał znaleźć. I poszedłbym jeszcze po grzybów 4. Nie, 8 sztuk potrzebuję. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jedną miedź i jeden zlepek wodorostu. Tak? To będzie mi wszystko potrzebne. I przy okazji kolejny ząb stalkera. Uwaga.
Dusiłem się chyba powietrzem. Nieważne. Ale ten stalker wystrzelił. Dobra, jedno to. Mam jeszcze jedno miejsce? Mam dwa miejsca. Wezmę jedno takie i miedź, miedź, give me miedź. Serio, o, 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 o. O. Proszę bardzo, i gra się posłuchała. Pięknie. Super. Dobra. Płyniemy dalej i robimy oczywiście przenośną konsolę pojazdów oraz jak najbardziej 4 bateryjki. Jasno. To sowy, baterie, 4 baterie potrzebuję. Pyk. Znaczy w sensie potrzebuję nawet 3, bo jedno zużyte może być nawet. Więc dobra, 4 bateryjki. Robimy, o, czekaj, zasoby, tu jeszcze. I zlepek, robimy gumę silikonową. I robimy 2 ogniwa energetyczne. No jak najbardziej. I robimy przenośną konsolę pojazdów. Nie, miejsce mam na pewno. To dzisiaj Seamotha już zrobimy. Ogarniemy sobie. Będzie subcio, subcio. O, dobra, wyjdź z kapsuły. Wypuszczam. Dobra, i co ja potrzebuję do Seamotha? Seamoth jest. Dobra, sztabka tytanu, ogniwo, szkło, 2 razy szkło. Nie wiem, czy będę, mam na jedno szkło. Jedna sztabka tytanu. Tak. Na jedno szkło mam. Ile mi jeszcze potrzebne? Szkło i smar. Jeden ołów. Jeszcze jest smar mi jest potrzebny. Miałem przypadkiem smar? Nie miałem smaru. Słabo. Muszę tam wpłynąć jeszcze raz. Bo znowu po kolejny zlepek nasion wodorostu. Nie przemyślałem tego. Sobie. Mi się wydawało, że robimy smar. Teraz to ja nie wiem. Panie stalkerze, pan tu fabrykować mi dużo zębów stalkera. Swoich zębów. I need your teeth. No, nie mogę tego zebrać. To wezmę tak z 2.
I lecimy na kapsułę. Co się dzieje jeszcze potrzebne? A, kwarc, no tak. Muszę jeszcze pozbierać kwarcu. A, to będzie trochę ciężkie, bo kwarc jest dość... No nie powiem, że... Się trawa nie wczytuje, czy co? A, no nie wczytuje się trawa po prostu. No po prostu jest rzadka. Wezmę sobie jeszcze sól. Bo czemu nie? Przyda się na pewno. Włącz latarkę, latarka na razie mi niepotrzebna. Pęcherzówki bym O, pęcherzówki. O, ile tu pęcherzówek było? Jedna. I druga. Jak najbardziej. Jeden kwarc, potrzebuję tylko dwa szkła. Był. O, o, o. O, i kolejne radyjko. To od razu sobie odbiorę. O, kolejny Laguje mi przez tą trawę.
30 seconds.
Dobra, nie strażarem tam. Mam oddycharkę. Dam rady. I git. No i co pierdzisz, kurde? Na moim odcinku? O ty kurde. Zaraz cię z noża dojadę. Kurde ty. Pyczek.
This is Officer Keen in Life Pod 19. The captain is gone.
Dobra, już mi.
I have assumed command.
Smar.
The last thing the captain did was give me coordinates for dry land. We regroup 1.5 kilometers southwest of the crash site. Stay together and good luck. This message will now repeat.
Pyk.
Rendezvous coordinates corrupted.
Pojazdy i Seamofik.
Transmission origin coordinates download.
Jej, pierwszy Seamoth na Modnautice.
Signal location uploaded to PDA.
Kurde. Jej.
The Seamoth is a fast, safe mode of transport, but remember that swimming is good for your glutes and endorphin levels.
Jestem przeszczęśliwy. Czekaj, czy mi się FOV zmienił opcję? Tak, FOV mi się zmienił. Takie 65 by nie odpowiadało.
Mamy Seamotha. Life Pod 19, to mam na 300 metrach. Ja nie wiem, co ja mam zrobić, żeby normalnie na 300 metrów sobie super pięknie śmigać. Więc na razie tam się nie będę wybierał. Dopóki się nie dowiem. Pięknie, woda wypitet. I bym dzisiaj chyba nawet zrobił sobie bazę. Na jakąś taką początkową. Taki zwykły tunel po prostu. Oczywiście, że musiał zeżreć mi tą baterię, która akurat była pusta. Czyli pełne wszystkiego by mi zeżarło, więc sadgę trochę. Ale dobra. Potrzebuję miedzi. Miedzi, to nie będę używał tylko Seamotha. Bo po co do szukania miedzi Seamoth? Tytan. Oczywiście, że tak aż już musi mnie jeszcze dopaść. Lubię. A, jednak mnie nie dopadł. Super. Raz. I dwa. Błagam, daj dwa. Nie, nie ma dwa. Ale jest kwarc. Where is the copper? I need a copper. Right now. Wyłącz mapę. I go deeper. I found the wychodnia of the wapień. Dobra. Where is the... Nie ma tu wychodni? Jest jedna, dobra. Jest miedź, dobra. I uciekamy. I Seamotha bym sobie ustawił subcio fajnie, tak super. Bym subscribe. Taki fioletowy, a to na żółty, że muszę tam popłynąć. Tego nie sprawdziłem. Seamoth na fioletowo jest, jak to fajnie wygląda. Dobra. Lecim. W ogóle bym popłynął tam i zobaczył. A, jeszcze jednej rzeczy zapomniałem. Nóż. Jest. Dobra. Pyk. I cyk, robimy elektronika i miedziany przewód. Nie mam jednego złota.
Pyk.
New blueprint acquired.
Narzędzia i konstruktor baz.
The Builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions.
I pyk, naładowany. O, <laughs> nie, tak, niebieski jest. Zapytacie czemu? Mam moda na kolorowe. Dobra. Zbudowałem w takim miejscu, super. Dobra, muszę popłynąć po rudę miedzi i jeden kwarc. Jezu, ile tych crashfish się respi tutaj? Nie wiem, ktoś. Wszystkie trzy dropy dostałem z tej wychodni piaskowca. Jak super. Where is the... No, znowu tutaj wpłynąłem i... O, jest przynajmniej kwarc. Dobrze. A jest jakaś wychodnia, wapienie? Nie widzę. Nie widzę takowej. Oj, oj, oj. Ciężko będzie. Oj, kolejne dwie. Kurde, ja nie widzę tych. Nie widzę tych wychodni. Tego wapienia. Wapienia, wapnia. Nie wapienia, no. Oczywiście, że tytan. Bo czemu rud miedzi? Mam rudę miedzi? Nie, nie mam rudy miedzi. Chciałbym mieć rudę miedzi. Dobra, i jeden kwarc. Jest, dobra. Dobra, dało mi rudę miedzi. Dobra, płyniemy szybko do kapsuły. A, najpierw nie, czekaj, bazę zrobimy. To jest na razie taka początkowa baza, żebym miał tam szafki. Tyle. Tyle chcę z tej bazy, bo szafki tylko mi są potrzebne.
Power restored. All primary systems online.
Dobra, żyję. <laughs> Cyklops bioreaktor. Naprawdę. Już mi się odblokował. Nieźle. Dobra. Jakieś też szafki postawię, bo kwarcu nie ma. Bieda z kwarcem jest. I podkładam te pierdoły. I od razu zobaczę, co mi tam przyszło na radio.
This is Life Pod 6. I have a passenger on board.
A, czyli nie będę miał...
Coordinates attached. We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance.
Welcome aboard, Captain.
Ja jeszcze nie mam tego pancerza przeciwradiacyjnego, więc nie mogę im pomóc niestety. Przykro mi. Dobra.
Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to databank.
100 metrów z strefy agencji czerwonej trawy w pobliżu naturalnych skupień tłokowych 400 metrów zachodnio północno-zachodnio od ostatniej znanej pozycji kapsuły ratunkowej 4? Ja nawet nie wiem, gdzie jest ratunkowa 4. Ja wiem, gdzie jest 3. Dobra, płyniemy tam. Dobra, czekaj, sprawdzę, ile mam tego filmu. Mam już 24 minuty. Dobra. A, serio, OBS mi się zostawił. Dobra, myślę, że byśmy tutaj zakończyli. W następnym odcinku płyniemy do kapsuły ratunkowej 13 i zobaczymy, co się stało z załogą Kina. Tak, oficera Kina. Ja się z wami żegnam znowu na tle Aurory. Nie ma tymczasem lewitujących nieboraj. Zostawcie łapkę, subika też możecie zostawić, komentarz napiszcie. Ja się z wami żegnam, cześć i na razie.